Dzień dobry drogie wagi, witam Was serdecznie w przesłaniu z kart na miesiąc czerwiec. Czyli jakie karty mają ostrzeżenia, jakie dobre rady, na co warto zwrócić uwagę, czym się może kierować. No zobaczymy, co tam dla Was tarot ma do powiedzenia. Czyli waga i miesiąc czerwiec. Waga, tutaj zobaczę tylko, czy karty widać, widać. Waga i miesiąc czerwiec. Waga i miesiąc czerwiec. Waga i miesiąc czerwiec. Waga i miesiąc czerwiec. No powiem Wam, dosyć to jest taki ogólny wgląd w karty. Pokazuje dosyć ciężki miesiąc. Ciężki pod tym względem, tak, z jednej strony ciężki, z jednej strony uwolnicie się od czegoś, ale to powoli. Dobrze, pierwsza karta pokazuje ucięcie głowy dosłownie. Czyli jeżeli jakaś sprawa wisiała nad Wami dłuższy czas, koniec, zakończycie ją. Czy chcecie tego, czy nie, może macie już dosyć. W każdym razie ta sprawa zostanie w, z początkiem czerwca, uważam, tutaj definitywnie, definitywnie zakończona. Myślę też, że to przyniesie Wam pewnego rodzaju ulgę, bo to Wy ją zakończycie, to będzie Wasza inicjatywa, to nie zostanie, nie wiem, niespodziewanie i przez kogoś innego zakończone, ale to jakby Wy, Waszym głównym udziałem ten ciężar z Waszych barków zostanie zdjęty. To jest, uważam, dobra wiadomość. Dalej karty mówią o, jeżeli chodzi o kwestie materialne, kwestie finansowe. Jest karta pozytywna, karta słońca, karta obfitości, która, która daje, a która nie zabiera. Czyli generalnie powinno być wszystko, że tak powiem, po Waszej myśli i na plus. Ale tutaj powiedziałabym dalsze, te karty mówią o takim zastoju. Może być Wam to nie na rękę, bo dużo pracy włożyliście, żeby coś tam, jeśli chodzi o kwestie materialne, żeby coś zyskać, może jakieś pozwolenie.
z urzędu, które pozwoli Wam dalej działać. Może być też o pracę, o którą się ubiegałyście jakiś dłuższy czas. No i tutaj niby już, już, już ją miałyście w garści, już wszystko prawie było załatwione, ale tutaj mam w kartach zastój, czyli jakby sprawa, jeśli chodzi o kwestie materialne, jakieś rozstrzygnięcia z tym związane, czyli tak jak powiedziałam, poszukiwanie pracy, czy jeżeli prowadzicie działalność, no to jakieś tutaj może współpracę z kimś innym. One w tym miesiącu jakby nie tyle, co nie dojdą do skutku, bo one dojdą do skutku, ale uważam w czasie późniejszym, co jakby w pewnym momencie zostaną po prostu no niemożliwe dalej, żeby to kontynuować. W tym miesiącu zostaną jakby zatrzymane, zawieszone. O, tak bym to, to określiła. Co tutaj karty dalej mówią? Karty mówią, żeby nie trzymać się kurczowo czegoś, co od Was, co od Was ucieka. No, wagi raczej, wydaje mi się, nie są osobami takimi marzycielskimi, raczej stąpają twardo po ziemi, a tutaj karta takich marzeń, złudzeń, gdzieś tam leciałyście wysoko, mierzyłyście wysoko, nawet był Wam tutaj prawie, prawie pisany sukces, a tu nagle musiałyście się poświęcić i to poświęcić, ja bym powiedziała, Wy to odbieracie w tym złym sensie, czyli na zasadzie w jajecznicy na boczku e, świnia się poświęciła, a kura była zaangażowana, czyli Wy w tej karcie, oczywiście nie obrażając nikogo, jesteście tą świnią, która gdzieś tam musi się, musi się dla kogoś poświęcić, ale to też jest karta, która mówi, że nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, czyli to poświęcenie w przyszłości da Wam może jakiś odpoczynek właśnie psychiczny od gonienia, łapania czegoś ciągle, jakiejś walki o coś. Może już nie będziecie musiały kontynuować tej walki, jakichś tutaj trudnych może relacji. Czyli ja bym powiedziała, że tak, czyli tak, tak czy owak tutaj mamy, mamy takie niby żal z jednej strony w Was będzie, ale z drugiej w przyszłości to jakoś tutaj pozytywnie zaprocentuje to właśnie poświęcenie się dla, dla sprawy.
Dobrze, moje drogie wagi, ja tutaj krótko podsumuję. W miesiącu czerwcu pewna sprawa, która gdzieś tam nad głową Wam latała, ciążyła, przez Was zostanie tutaj definitywnie zakończona. Może to Wam przynieść ulgę. Jeśli chodzi o kwestie finansowe, jest karta Słońca, karta tutaj wszelkich sprzyjających działań, ale ja mam tutaj jeszcze kartę taką badawczą, kartę analizowania, czyli wydaje mi się, że te kwestie finansowe, może liczycie na jakieś profity, jeszcze nie teraz, tak? Bo ta sprawa zostaje tutaj w tych dwóch kartach, te profity na przykład finansowe, czyli tak jak powiedziałam, może nowa praca, może nowa współpraca, może jakaś spółka, ona zostaje w tym miesiącu czerwcu zatrzymana. Czyli jakby jeszcze, jeszcze to nie będzie, nie będzie ten moment, nie dojdzie do, do skutku, do realizacji. Co, co więcej, jeżeli byłyście osobami mm, takimi może bujającymi w obłokach, to karty, karta przywróci Was do, do realnego świata, takie troszeczkę otrzeźwienie mam. Może to, co robiłyście do tej pory, nagle przestanie, przestanie się liczyć. Mam takie w tej karcie właśnie takie poświęcenie się dla kogoś albo dla czegoś. Ja mam, obrazowo przedstawię tą kartę w ten sposób, że porzucacie na przykład swoje miejsce zamieszkania, żeby wyjechać do rodziców, tam opiekować się na przykład chorymi rodzicami i to będziecie uważały za poświęcenie. Zostawienie tego życia, które może wcale nie było takie fajne, może Wy je tak odbierałyście, ale patrząc z boku to był jakiś żal i smutek na rzecz właśnie poświęcenia się pomocy rodzinie. Czyli ten miesiąc czerwiec, ja bym powiedziała, to będzie taki miesiąc poświęcenia się, rezygnacji z czegoś, to Wy będziecie odbierały to jako rezygnację z czegoś, ale ta karta też jest kartą, wnosi pozytyw, bo mówi, że nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, czyli ostatecznie ta rezygnacja, ta odbierana przez Was strata, stratą nie będzie i ona zaprocentuje, przekształci się ostatecznie w pozytyw. No, miesiąc dosyć ciężki, taki bym powiedziała, ale też interesujący. Także moje drogie wagi, ja życzę Wam wszystkiego dobrego. Zapraszam oczywiście do porad indywidualnych i do moich kolejnych filmów. Pozdrawiam Was serdecznie. Pa, pa.